Siemano, czwartek, godzina dziewiętnasta. Witam Was serdecznie na naszym kanale. Niestety będzie to krótki odcinek i niecodzienny. Wydarzyła się sytuacja, mianowicie Wosker specjalnie dla Was tworząc, kręcąc odcinek specjalny o, z testu swojej deski, właściwie nie swojej, tylko deski, którą dostał do testów, jakiś najnowszy model, nie znam się, pewnie Wy się potem o tym dowiecie. Niestety uległ wypadkowi podczas kręcenia tej oto e, relacji. E, no i cóż, no i poszukuję nowego operatora i montażystę. Swoje C V przesyłajcie na nikt nie zastąpi Woskera małpa gmail kropka com, a ja rozpatrzę i zatrudnię oczywiście najlepszego. Tak, no, no to koniec suchych żartów. Tak jak mówię, Wosker naprawdę miał wypadek. Aktualnie nie chodzi. Rozwalone ma oba kolana. Przemieszcza się teraz aktualnie o kulach. My mieliśmy dla Was zrobić odcinek specjalny, który miał otwierać nową serię w ulicznym drifterze. No i niestety musimy to przesunąć. Z racji, że nie chciałem, żebyście dostali jakiś badziewny materiał, no to po prostu dostajecie to, co teraz macie, czyli wytłumaczenie, czemu nie będzie dobrego odcinka. Musicie nam wybaczyć, przepraszam bardzo. Taka sytuacja dla nas jest niekomfortowa, dla Woskera pewnie jeszcze bardziej, bo tam zwija się z bólu. Nawet poszedł do lekarza, a u nas wśród Woskresińskich to już musi naprawdę boleć, żeby pójść do lekarza. Raczej omijamy ich szerokim łukiem. Także w ramach rekompensaty Wosker zmontuje Wam film z tego e, testu, ponieważ praktycznie już na sam koniec, jak już wracał, deska zrobiła mu psikusa, mm, więc nie do końca będzie to pozytywna relacja. E, no ale sami zobaczycie. Prawdopodobnie jeżeli Wosker będzie w stanie, to w niedzielę o godzinie dwunastej wrzucimy dla Was ten materiał. E, no i co? Ja Was gorąco pozdrawiam, serdecznie przepraszam za to, że nie mogliśmy Wam dać tego materiału, który chcieliśmy. Obiecuję, że go zrobimy, mam nadzieję, że na przyszły czwartek. No i co? Miłego wieczoru i pamiętajcie, przypominajkę sobie ustawcie, godzina dwunasta w niedzielę, materiał specjalny od Woskera z testu elektrycznej deski skończonej niezłym crashem.
Siemanko. Tak jak Mates powiedział, miałem dość, dość mocny wypadek. Sorry za zamulenie lekkie, ale jestem na środkach przeciwbólowych. Tutaj macie parę podglądów, jak, jak wygląda. A co do moich kolan, jedno jest rozwalone, a drugie jest po prostu podrapane. Takie jest trochę spuchnięte, a drugie jest całe. Ale przynajmniej w dobrym towarzystwie siedzę.
Pies mnie olał. No, ale mam dla was, będę miał dla was bardzo fajny materiał. Do momentu, kiedy się nie wywaliłem, naprawdę fajnie się jeździło.
Także miłego wieczoru. Pa!